Kochanie, nareszcie jesteś. I to jest moja córka? No tak. Jakoś niepodobna do mnie. Jest w miarę do nas podobna, tak samo i do ciebie. Niech będzie. A jak ją nazwiemy? Choć w sumie to ty ją nazwij. Nie jest jakoś powalający ten źrebak. Dlaczego tak mówisz na temat swojego dziecka? Skąd mam wiedzieć, że jest moja? <laughs> Nie przejmuj się. Na pewno tata jeszcze przyjdzie. Cóż, może nazwę cię Fayer. Fayer, dasz sobie radę. Mm, cześć, nazywam się Fayer i jestem tutaj nowa. Miło cię poznać. Ja jestem duch. A ja Pianka. Chcielibyście się ze mną pobawić? Jasne. Och, ta zabawa wyczerpująca. <laughs> Haha, tak. Tak w ogóle to kim byście chcieli być w przyszłości? Ja bym chciała startować w różnych zawodach wyścigowych. Ja może w ujeżdżeniu. Mm, no to ja w skokach. No to mamy plan na życie. <laughs> Na dzisiaj koniec. Coraz lepiej idzie Fayer. Tak, myślę, że ją zapiszę na zawody ujeżdżeniowe. Teraz idź ją rozsiodłać i daj na pastwisko. Dobrze. Cześć, duch. Cześć, Fayer. Stęskniłeś się? A poza tym widziałeś, jak pięknie chody robię? <laughs> Tak, widziałem. No widzisz, twoja dziewczyna się rozwija. A jeszcze byliśmy tacy mali, jak pamiętam. Tak, ech, wybacz, Fayer, ale na chwilę muszę gdzieś iść. W porządku. O nie, zapomniałam czegoś powiedzieć. Duch, bo... Duch, nie możemy tego ukrywać. Powinieneś jej powiedzieć. A tam, a tam. No to nieźle. Fayer to nie tak. Fayer, ja... Okej, okłamywałeś mnie? Ale że jeszcze ty? Moja najlepsza przyjaciółka? Nie chcę was znać. Fayer, zaczekaj. Czego jeszcze nie rozumiesz? Skoro ją kochasz, to czemu ze mną byłeś? Ja przepraszam, na początku w tobie się zakochałem, ale to minęło. To czemu o tym mi nie powiedziałaś? Tylko w taki sposób musiałam się o tym dowiedzieć. Ja... Daj mi spokój, nie chcę was obydwóch widzieć. Co tak śmierdzi?
Co jest? Ogień? Dlaczego stajnia płonie? Pomocy, mój źrebak! Źrebak? Pomocy! Już spokojnie, mały. Nie, tak nie da rady. Wezmę cię. Dam radę. Proszę pani! Nie dam rady. Uciekaj. Ale... Uciekaj, mówię! Mamusiu! Kochanie, tak się martwiłam. A gdzie jest ta... ten koń? Nie tak wyobrażałam swój koniec. Ale przynajmniej mogłam uratować życie jedną osobę. Co się... Czemu to wszystko nadal płonie? I czym ja jestem? Ach, zaraz. O! Nie spodziewałam się, że takie coś dostanę. Myślałam, że to już koniec. Ale tym razem mogę się zemścić. Możemy być razem. Ty oszalałeś! Specjalnie spaliłeś stajnię! Przez ciebie Fayer nie żyje! I co z tego, możemy być razem? Oj, chyba nie będziecie jednak razem. Co do... Fayer? Och, myślałeś, że tak łatwo się mnie pozbędziesz? Cóż, przyznam, sama jestem w szoku, ale najwidoczniej tak miało być. Odejdź ode mnie. <laughs> Oj, to się dopiero wszystko zaczyna. Zemsta będzie moja! Pani, raport. Uciekli. Ta cała Penelopa i córka księżniczki. Choć nie wydaje mi się, żeby ten źrebak miał jakąkolwiek moc. Oj, mylisz się. Ech, tak, wasza wysokość. Macie rozpocząć poszukiwania. I wiecie, co macie zrobić. Tak jest, pani.